No to krótki filmik. A propos pracy. Kiedy chcesz powiedzieć, że pracuję w jakiejś firmie, po polsku mówimy pracuję, czy ja pracuję w i nazwa firmy. Więc tłumacząc dokładnie, robicie to dosyć poprawnie i dosłowne, dosłownie. Ik, czyli ja, werk, pracuję, in, w i nazwa firmy. Załóżmy, niech to będzie Bolkom. Ik werk in Bolkom. Ale tego słówka in nie używamy w języku niderlandzkim. Zastępujemy je słowem bij. Niektórzy mówią by, bej, bej, coś pośrednio. B i J pisze się, bij. I wtedy takie zdanie brzmi ik werk bij Bolkom. Co dosłownie tłumacząc, można byłoby powiedzieć pracuję przy Bolkom. Natomiast oznacza to, że pracuję, że pracuję w Bolkom czy w Bolkomie. Ik werk bij Centrum Porad. Goedenavond.